Coś, co nie kosztuje dużo, a może zadziałać naprawdę sporo. To przyprawa, która według przynajmniej badań może działać tak skutecznie, że niektórzy porównują ją do leków. I nie chodzi tu o żadne egzotyczne suplementy czy magiczne środki. Mowa o przyprawie, która udrażnia tętnicę, obniża poziom glukozy we krwi i działa przeciwzapalnie. Zacznijmy sobie od naprawdę ważnej kwestii. Przyprawy to nie tylko smak, to naturalne substancje o silnym działaniu biologicznym. Medycyna funkcjonalna od lat mówi o ich ogromnym potencjale i dziś coraz więcej badań również to potwierdza. Szczególnie wtedy, gdy oczywiście mówimy o przewlekłych stanach zapalnych, o zaburzeniach metabolicznych albo nawet problemach z glukozą. A przecież te wszystkie czynniki, które teraz właśnie wymieniłem, to właśnie one stoją za większością dzisiejszych chorób, od dosłownie insulinooporności aż po miażdżycę. Dlatego oczywiście nie mówię, żeby nie brać leków i to, co powie lekarz, jest kluczowe, ale warto nie tylko skupiać się na tych tabletkach, tylko warto też poznać, co możesz zrobić samodzielnie, codziennie, przy każdym dosłownie posiłku, by dać swojemu ciału szansę na poprawę. I teraz już konkrety. Przede wszystkim w dzisiejszym filmie chodzi mi o cynamon, ale nie o takim byle jakim z marketu. Chodzi o cynamon cejloński, bo ten prawdziwy właśnie ma delikatniejszy smak, ale to co najważniejsze, to znacznie bogatszy skład w związki o działaniu terapeutycznym. Badania pokazują, że regularne spożywanie cynamonu może między innymi to, co wszyscy pewnie już wiedzą, obniżać poziom glukozy we krwi, ale uwaga, zwiększać wrażliwość komórek na insulinę. To jest kluczowe. I uwaga, redukować nawet poziom trójglicerydów i cholesterolu L D L, czyli tego, który niektórzy nazywają złym. Badania też pokazują, że cynamon cejloński może działać silnie przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie, więc to są wszystko rzeczy, których dzisiaj wielu ludziom brakuje. I nie są to w ogóle jednorazowe obserwacje. Metaanalizy pokazują z ostatnich lat jasno, że nawet niewielkie ilości cynamonu, takie dwa trzy gramy dziennie, mogą prowadzić do istotnych zmian metabolicznych. Na przykład było jedno badanie, gdzie osoby z zespołem metabolicznym, które spożywały bodajże dwa gramy cynamonu dziennie przez dwanaście tygodni tylko, miały niższy poziom glukozy na czczo, lepszy profil lipidowy i poprawioną wrażliwość insulinową.